Witam bardzo serdecznie. Znalazłem dzisiaj, dostałem niesamowitą pigwę. Jest olbrzymia i postanowiłem coś z nią zrobić. Co roku robimy dżem z pigwy. W tym roku jest tylko jedna. Jest trochę nadjedzona, to się wykroi. Więc będę musiał dołożyć inne rzeczy. Proponuję, żeby dołożyć bardzo dużo organicznych jabłek, troszkę gruszek, troszkę malinek, bo akurat je mam. I żeby było śmiesznie, kilka korzetek. Nigdy ich nie wykorzystywałem do robienia dżemu, więc może być ciekawie. Poza tym cukier, cytryna i to będzie wszystko. Biorę się za obieranie. Przed obraniem zapomniałem wspomnieć, umyję bardzo dokładnie, dlatego że będę wykorzystywał skórki, bo w skórkach jest dużo pecyny, żeby wszystko ładnie się ściągło. Więc będę mył super dokładnie. Nie ma na nich żadnych pestycydów, wszystko jest organiczne, z pewnego źródła, więc na pewno będzie zdrowe. O, nie chcemy, nie chcemy tego w dżemie, bo mogą być problemy potem, więc okroję bardzo dokładnie i wykorzystam tylko to, co jest. Do krojenia pigwy, która jest niesamowicie twarda, polecałbym bardzo, bardzo ostry nóż. Kroję wszystko w miarę drobno, bo wszystko, wszystko zostanie w dżemie. Ojej. To będzie dżem z tak zwanymi kawałkami. Będę drylował, mam taką fajną drylownicę. No i takie jabłuszko jest, jest już prawie dobre do, do krojenia. To jeszcze troszkę zostało. Super.
Pigwa ma to do siebie, że nawet w dżemie ona zawsze jest taka twardawa, fajna, chrupiąca, bo, bo jabłka i inne rzeczy rozpróżą się zupełnie i, i tylko zostaje smak. A pigwa zawsze daje trochę takiej konsystencji. A mam nadzieję, że będzie dobre. Mam nadzieję, że nie tracę czasu. Będziemy robić degustację może za dwa dni i powiem Wam szczerze, czy dżem jest do zjedzenia. Wykrawam te wszystkie pypcie, szukam robaków. Jabłka są organiczne, więc proszę bardzo, są ślady robaka. Trzeba to niestety wykroić, żeby dżem był w pełni wegetariański, bo tłuszcz z robaka nie wszyscy to lubią. Szczególnie ja. Gruszeczki też dryluję, a poleżały kilka dni, są, są bardzo fajne. Są dojrzałe, słodziutkie i soczyste. Proszę bardzo. Tak. To może być pokrojone trochę grubiej, dlatego że po kilka godzin, po kilku godzinach w karze nie będzie śladu po dużych kawałkach. A muszę się przyznać, że stchórzyłem trochę, patrząc na ilość jabłek a i innych owoców, postanowiłem użyć tylko dwie korzetki. Obiorę je, bo nie wiem jak, jak skóra. Skóra z korzetki chyba nie byłaby taka fajna, jak smarujesz sobie tosta rano i jesz go z dżemem. Więc obiorę je bardzo szyb, szybciutko i pokroję w kosteczkę. Są organiczne, więc nie są idealne, takie jak ze sklepu. Ok, to będą te dwie. Taką grubszą kosteczkę. Ktoś mi powiedział, dołóż jeszcze cebulę i czosnek, ale to, to by była chyba drobna przesada. Wszystko wygląda bardzo ładnie, kolorowo. No i jak dołożymy malinki, to będzie jeszcze kolorowiej.
Zaraz obiorę tom i będziemy, będziemy włączać piec. Kilka lat temu ktoś przyniósł do pracy ciasto upieczone z korzetek. Są ciastka, ciasta z marchewek, które bardzo lubię, ale muszę przyznać, że ciasto z korzetek było też, też bardzo smaczne. Korzetki nie są, nie są takie przerośnięte, nie ma, nie ma gniazd nasiennych w nich. Są w sumie bardzo, bardzo fajne. Prawie wygląda jak jabłko. No dobra, przygotowujemy piec. Ok, piec jest gotowy, możemy brać się za smażenie. Wygląda, wygląda to bardzo, bardzo fantastycznie. Garnek mógłby, mógłby być większy, ale to wszystko się zredukuje, więc, więc będzie ok. Nie będę specjalnie mieszał, poczekam, aż trochę się zredukuje. Położę płytkę, zapalę ciutkę większy gaz, żeby, żeby było to w miarę szybko. No i zaczynamy. I zobaczymy, co z tego będzie. Jestem bardzo ciekaw. Do usłyszenia za jakiś czas. Ze względu, że jest mały garnek, są problemy z mieszaniem, a nie chce mi się przekładać do większego. Na początek przykryję to trochę, żeby wszystko zaczęło puszczać sok. I zmniejszę trochę, trochę gaz. Cierpliwość jest zalecana.
Darka latem żeruje u wybrzeży.
Ach, dżemik ładnie się redukuje. To jest gdzieś po godzinie. Mieszam od czasu do czasu.
Które ponadto świecie.
Doszedłem do wniosku, że wsypę trochę cukru. Wsypę na razie pół kilo.
Zbliżają rozdzielę. Część cieplej
Może tak, może ciutkę mniej.
w stronę
I zobaczymy. Niech to się troszkę posmaży.
a reszta nazwą prądu północno-północnego przemieszcza się na północ wzdłuż wybrzeży Europy.
Dobrze zamieszam.
Morze przy Wyspach Brytyjskich jest o dziesięć stopni cieplejsze niż na tym samym
Po rozpuszczeniu cukier da trochę, trochę bardziej płynu.
połowie
Mam, mam zamiar smażyć to co najmniej z pięć sześć godzin, aż wszystkie jabłka znikną.
Morze się zazwyczaj jak na przykład gorgonia z gatunku Euphorbia albo wątła zwyczajna.
Już teraz nie będę przykrywał.
Na Wyspach jest sześć Łapie
Ok. Um, ładnie się wszystko redukuje. Postanowiłem wcisnąć teraz pół cytryny. Wycisnę ją na, na podstawek, żeby, żeby oddzielić potem od pestek, bo nie chcemy pestek, które będą gorzkie i niezbyt, niezbyt przyjemne w dżemie.
Należy do
Ok. To jest to. Teraz wyjmiemy pestki, które nie są wskazane, a resztę soku wlejemy do, do dżemu.
Ciekawe tytuły
Muszę się przyznać, że, że dałem to pół kilo cukru i dżem jest niesamowicie słodki. Ale to zwykle tak jest po, po przestygnięciu. Zwykle on traci tą, tą niesamowitą słodycz. Ok, mamy cytrynę.
Że zanim dotrą do brzegu, giną w
Zmieni to troszeczkę smak. Będzie bardzo dobry. No dobra. Jeszcze za dwie godzinki będziemy mogli go lać. Nastąpiła mała zmiana planu. Wyłączyłem wczoraj dżem, redukował się około czterech godzin. Zabrakło mi czasu, miałem inne rzeczy do zrobienia, więc dzisiaj go odgrzewam i jest już gotowy do, do słoikowania. Jest, jest bardzo fajny, gęsty. Po wystygnięciu ładnie, ładnie się ściąga. Um, ciekawa rzecz, bo była tylko jedna pigwa i dużo innych um, owoców, plus jedno warzywo, um, ale dominuje smak pigwy, z czego się bardzo cieszę, bo to jest mój, jeden z moich ulubionych dżemów. Ok, i dżem jest gotowy, gotowy do wkładania w słoiki. I używam takiego małego gadżetu, łatwiej, łatwiej się go wkłada. Sądzę, że będzie może cztery pięć słoiczków. Jest fajny i gęsty. Jeszcze troszeczkę. No dobrze.
Przecieram górę słoika, może jeszcze troszeczkę. Ok. Górę słoika czystym papierem i zakładamy wieczko. Dobrze zakręcam i gotowe. Słoiki wytrę później. Produkcja dżemu zakończyła się sukcesem. Są tylko cztery słoiczki, a lepiej by było, gdyby było ich więcej. Ale jak wspominałem, była tylko jedna pigwa. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli podobało się, to dajcie łapkę.